Ja palę, ja gaszę jak coś. No, nieważne. Oni też gaszą. Nice.
Jeszcze gdzieś może być.
Edwarda nie ma jak coś. Odsmokowałem shorta. Trzymam shorta.
Dawaj, Kosmos, lecimy. Kurwa, dwóch tu jest, nie lecimy.
Jeden mniej.
Nate mi wypadł z ręki.
O kurwa, jakie... <laughs>
Nate wypadł z ręki.
Jeden w kuchni, okienko kuchni, okienko kuchni.
<laughs> Kosmos, killa mi zabrałeś, żeby być nade mną.
Kurwa, ej, bez dwóch.
I chyba short. Coś ich tu strzelał, ja patrzę shorta.
Ej, czekaj, zaraz wam coś powiem.
Już czekaj, ciu, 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 nie
Kurwa, jakie wy... Short, uj, short, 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 z kałachem, z kałachem.
Ej, zajebałem gościwi 99 w 6, schowałem się, on mnie wysadził nade'em i nade mi wypadł z ręki i zajebałem Kosmosa, kurwa.
Wiem. Wiem.
A zajebałem mu, 99 mu zajebałem.
O
Myślę sobie, kurwa,
To sobie
kurwa.
dobrze.
pomyśl, że czasem tak się dzieje, ktoś flesza wypuści właśnie, jak pada, i zafleszuje
User disconnected from your channel.
O, ta, no.
w cały team, nie? Też jest.
O Boże, dobrze, dobrze sobie myślę, kurwa, easy. Przeciwnika granat mi nie zajebał, to już jest dobrze, nie?
Ja próbowałem, ale nie zdążyłem krzyknąć, że Kosmos nie idź, to jest pułapka. <laughs>
<laughs> Ścipskie dzieciaki.
Under, mid jedzie.